I być może, być może w pewne, pe-, pe-, pewne osoby ta, ta wizja może przerażać, tak? Natomiast musimy też pamiętać o tym, że, że to nie jest tak, że te, te, te urządzenia nas cały czas słuchają. One faktycznie słuchają, ale reagują tylko i wyłącznie na pewne słowa klucze, tak?
Mhm.
W tym momencie to się, to się nazywa wake word, czyli słowo wybudzania, tak? Moja Alexa zareaguje tylko na słowo Alexa.
Mhm.
Rzeczywiście może się wzbudzić w innych sytuacjach, kiedy będzie, będzie coś, co ona rozpozna jako to słowo. Natomiast, natomiast pomimo tego, że słucha, to to, czego słucha, to nie jest wysyłane gdzieś dalej, nie jest dalej gdzieś przetwarzane. To jest przetwarzane tylko i wyłącznie w momencie, w momencie kiedy, kiedy rzeczywiście, kiedy rzeczywiście o tym powiemy.
Mhm.
I, i druga sprawa, jest coraz więcej ze względu na wzrost mocy obliczeniowej w naszych urządzeniach, tych urządzeniach końcowych, tych edge devices, tak? To, co robi Apple, tak? Czyli wprowadza procesory, które już mają rdzenie odpowiedzialne za, za, za A I, tak? To pozwoli na przetwarzanie tych rzeczy na tych końcówkach.
Mhm.
To oznacza, że pomimo tego, że ten asystent teraz jest to taki często toporny, możemy mieć wrażenie, tak? Bo rzeczywiście to, co powiemy, musi się wysłać gdzieś na serwer, to musi się przemielić, wrócić do nas w, w jakiejś odpowiedzi. To w sytuacji, kiedy już widzimy rozwiązania nawet od, od, od Google'a, tak? Jeżeli to się będzie działo na telefonie, to to będzie przypominało taką faktycznie naturalną konwersację, więc, więc zdecydowanie, zdecydowanie wydaje mi się, że idziemy, idziemy w tą stronę. Jest jeszcze wiele, wiele, wiele rzeczy do pokonania po drodze. Natomiast, natomiast ja mam takie wrażenie, że ta technologia będzie po prostu nam, nam towarzyszyć. Będziemy ją nosić, będziemy ją nosić w słuchawkach, tak? Będziemy ją nosić w okularach, tak? Nad czym pracuje Apple teraz i na co wszyscy czekają i, i w wielu innych miejscach. Mam tylko nadzieję, że może nie do końca przeniesiemy się do Matrixa, tak? I wirtualnej rzeczywistości, pomimo tego, pomimo tego, że tu jakby dążąc za, za, za tym shiftem od, od attention economy do creator economy też widzimy, co robi, chciałem powiedzieć Facebook, ale w tym momencie już Meta, tak? I w którą, i w którą stronę to wszystko idzie. No to, to ja mam wrażenie, że to są rzeczy, które są w pewnym sensie nieuniknione już.
To trochę zabrzmiało i, i ciekawie, bo to, że wychodzę z samochodu i przełącza się mój podcast na, na, na domowego speakera, mi się bardzo podoba, bo mnie to strasznie irytuje, jak mi się przełącza z samochodu i potem muszę znowu to włączać gdzieś indziej. Natomiast to, że ktoś przychodzi do mnie w gości i puszcza swoją muzykę i podsłuchuje i steruje moimi asystentami, dla mnie już się mniej podoba.
Natomiast no to też jest kwestia zarządzania prywatnością. Pocieszyłeś mnie trochę, że rzekomo przed tym Wake Word asystenci nie przesyłają informacji, bo, bo na ten temat jakby jest duża dyskusja i, i pewnie na, i, i, i na pewno w tej chwili ochrona prywatności wśród tych gigantów jest nieporównywalnie większa, bo pewnie wiesz, że jak początkowe Alexy były testowane, to po prostu wrzucono je poukrywane tam w kilkudziesięciu mieszkaniach takich a la Airbnb, gdzie podsłuchiwano po prostu, o czym ludzie rozmawiano, rozmawiają, po to, żeby wytrenować te urządzenia. To było grube naście lat temu, kiedy jeszcze takie rzeczy jak RODO czy G D P R, nikt o tym w ogóle nawet nie myślał, nie dyskutował, prywatność nie istniała. No ale może jesteśmy za, dobrze, że jesteśmy za tym etapem i ja marzę też o te, takim aspekcie, który właściwie już jest o krok, czyli że jeśli my byśmy rozmawiali w zupełnie innych językach, tak, nie wiem, ty byś mówił tylko po chińsku, a ja tylko po francusku, to posługując się interfejsem głosowym moglibyśmy rozmawiać właściwie oboje po angielsku, czy oboje po polsku i się doskonale rozumieć, jeżeli te, te interfejsy by działały właśnie sprawnie, czyli to, to wysyłanie na serwer byłoby bardzo szybkie, czyli mówimy o pięć G pewnie technologii, albo właśnie, tak jak mówisz, na samym urządzeniu i, i właściwie co do tego jesteśmy bardzo blisko. Ja mam wręcz przeczucie, że, że jakby nauka języków będzie może takim czymś trochę zbędnym, bo naprawdę te interfejsy językowe za dziesięć piętnaście lat będą działały naprawdę bardzo sprawnie i nie będziesz musiał się uczyć angielskiego.
To Google Assistant w zasadzie już ma. Ma tak zwany interpreter mode, który pozwala tobie mówić w jednym języku i jakby tłumaczy to na język inny. I no znam, znam tutaj przykłady ludzi, którzy faktycznie posługiwali się tym na lotniskach czy, czy w innych miejscach i było to na tyle dobre, że byli w stanie w prostych, w prostych rzeczach się swobodnie porozumieć.
Tak jak powiedziałeś, to działa, tylko na razie to jest po pierwsze dziwne, a po drugie działa to na, dość wolno, ale możesz już rozmawiać. Natomiast jeżeli będzie to wbudowane w twoją słuchawkę, to będzie to działało tak, że będziesz miał poczucie, jakbyśmy rozmawiali tak jak teraz rozmawiamy, całkowicie płynnie, tak? Bo nie będzie w ogóle tego aspektu przetwarzania.
Zgadza się.
Także to może będzie następny krok.